Jest w Polsce, inaczej jest we Włoszech. Mniej więcej niektóre kwestie są podobne, no bo mówimy o tym, że jesteśmy w Unii Europejskiej, więc jest też jakaś taka ogólna konstytucja tego, w jaki sposób mają państwa funkcjonować i tak dalej. Ale dzisiaj chciałbym z Wami porozmawiać o prawach dziecka, bo to jest najbliższe naszemu spotkaniu. A z praw dziecka przejdziemy dalej do mediacji, mediacji rówieśniczych, o tym będzie mówiła Ania. Powiedzcie mi proszę, czy wiecie coś o Konwencji o prawach człowieka, o prawach dziecka? Kto był inicjatorem, kiedy się to pojawiło? Tak jak Jerzy Śliwa na początku mówił, że był taki pan, który nazywał się Brzeziński i w Stanach Zjednoczonych to on, jako dyplomata, tak doprowadził do pokoju i wskazywał rządowi amerykańskiemu, że Izrael i inne kraje, które zaatakował, powinny się dogadać. Tak inicjatorem też był Polak, jeżeli mówimy o Konwencji o prawach człowieka. W zasadzie Polacy, bo to cała, cała grupa. A wszystko zaczęło się od Janusza Korczaka. Znacie Janusza Korczaka? Pedagoga, pisarza, pana doktora.
Król Maciuś I, Król Maciuś I. Mówi wam to coś? Nie. Niektórym tak, niektórym nie. Nie czytaliście?
Na pewno czytałem, na pewno czytałem. Przynajmniej fragmenty, przynajmniej fragmenty. Wszystko się zaczęło od tego, że Janusz Korczak faktycznie przez całą swoją karierę, przez całe swoje życie wybitny pedagog, pracujący z dziećmi też bez rodziców. Ja sam jestem pedagogiem i nie ukrywam, że gdybym w szkole podstawowej nie czytał niektórych jego tekstów, to pewnie później nie wybrałbym takiej, a nie innej drogi. Bo to Janusz Korczak pokazał mi, że warto być pedagogiem i warto pracować z dziećmi, młodzieżą i tak dalej, i tak dalej. Moja kariera później się potoczyła tak, że po skończeniu studiów zacząłem dużo podróżować. Wyobraźcie sobie, że w zasadzie przez ostatnie 18 lat zwiedziłem całą Europę. Ale nie na zasadzie takiej, że pojechałem sobie na 2 dni do Rzymu. Nie, mieszkałem w różnych krajach, pracowałem, prowadziłem warsztaty.
Przez środek. Tam stół za kolejną jest krzesło.
Przez środek przejdź. Przepraszam, tu koleżanka ma problem.
To proszę, ależ proszę.
Przez środek.
Tutaj jest nawet, nie wiem czy... Prowadziłem warsztaty dla dzieciaków, dla młodzieży, właśnie z edukacji o prawach człowieka. I chcę wam powiedzieć, że to Janusz Korczak tak naprawdę w pedagogach i politykach spowodował jego myśl. On zawsze mówił w swoich różnych tekstach, że nie ma dzieci, są ludzie. Tak? I to jest tak naprawdę najważniejsze, bo to nam mówi o tym. Zapraszam.
Gdzie? Tu? No gdziekolwiek.
Może być tu, może być tam, jak pani chce.
Więcej miejsca.
Ja nie muszę, nie mam takiej potrzeby, żeby ciągle siedzieć. I mówił nam o tym, że nie ma dzieci, są ludzie. Dlaczego? Dlatego, że dzieci też są osobami, też są jakby człowiekiem, tak? Co prawda mają różne mniejsze możliwości, no bo kształcą się, wzrastają, tak? Muszą być w jakiś sposób chronione i tak dalej. I taka myśl przyświecała temu, żeby pojawiła się Konwencja o prawach dziecka. Zainicjowana przez Polaków, przez polską grupę, która zajmowała się prawami dzieci, prawami związanymi z rodziną, funkcjonowaniem rodziny. W 1978 roku zainicjowała i złożyła pierwszy projekt Konwencji o prawach dziecka. 11 lat później, w 1989 roku <clears throat> pojawia się konwencja. Pojawia się konwencja. Czyli jak widzicie, nie tylko Zbigniew Brzeziński, nie tylko inni Polacy, nie tylko Mikołaj Kopernik, nie tylko Maria Curie-Skłodowska, która dostaje 2 Noble za swoje wybitne osiągnięcia, nie tylko Lech Wałęsa, nie tylko Jan Paweł II, ale też Janusz Korczak. Tych postaci wybitnych Polaków mamy bardzo dużo. To znaczy, że w kontekście pokoju, w kontekście takiego funkcjonowania społecznego na całym świecie mamy niesamowicie bardzo duży wkład. Chciałbym, żebyście o tym pamiętali. Chciałbym, żebyście mieli tą świadomość, że ta spuścizna tego, co robią Polacy na świecie, jest naprawdę ogromna. Wystarczy sobie wgłębić się w literaturę, wgłębić się w autorów tego, co na tym świecie powstaje. Jeżeli mówimy o dialogu, to mówimy między innymi też o Brzezińskim. Jeżeli mówimy o dialogu w kontekście dzieci, ich praw, mówimy o Korczaku. W 1979 faktycznie powstaje podpisana przez w ONZ-cie Konwencja o prawach dziecka. W roku 90 konwencję podpisuje Polska, także Włochy. W Polsce zaraz za tym pojawia się Rzecznik Praw Dziecka. Czy we Włoszech macie rzecznika? Tego nie wiem.
O, myślę, że tak.
Nie, nie.
Myślę, że tak.
Prawdopodobnie tak.
Zaraz sprawdzę.
Prawdopodobnie tak. Czyli najważniejsza rzecz, o jakiej chciałem Wam powiedzieć, to to, że żebyście mieli świadomość, że takie dokumenty funkcjonują. One traktują między innymi o tym, jakie są Wasze prawa, tak? Bo te prawa wywodzą się tak naprawdę z godności człowieka. Jeżeli mówimy o godności człowieka, to mamy dwie ścieżki. Mówimy o wolności i mówimy o równości. Czym dla Was jest równość?
Każdy powinien być traktowany tak samo.
Nikt nie może być dyskryminowany ze względu na zdrowie, na kolor skóry, na pochodzenie, na wiek, na status materialny itd., itd. O tym też mówią rozporządzenia Unii Europejskiej. Tak? 14. paragraf Traktatu Europejskiego mówi o tym, żeby nie dyskryminować nikogo ze względu na wiek, płeć, pochodzenie etniczne, narodowość, status materialny. Między innymi o tym. To się wywodzi z tych dokumentów, o których wspomniałem, czyli z Powszechnej Deklaracji Praw Człowieka, Konwencji o prawach dziecka itd., itd. A jeżeli mówimy o wolności, żaden z nas, jak tu siedzimy, ani pani, ani pani, ani pani tam z tyłu, pani jest zajęta czymś innym. Tak, mówię o pani, mówię o pani, mówię o pani.
Nie no, szukam tego rzecznika praw dziecka we Włoszech i jakoś nie wychodzi mi tutaj nic.
No właśnie, też szukałem i jakoś nie mogłem do niego dotrzeć.
No nie mogę znaleźć.
Może się zakamuflował w jakiś sposób. Pan, koleżanka tutaj, pan, tak jak tu siedzicie wszyscy. Nie jesteście niczyją własnością. Niczyją. Nawet waszych rodziców. Bo rodzice mają obowiązek, zgodnie z Konwencją o prawach człowieka, żeby do uzyskania waszej pełnoletności wami się zająć. Oni mają obowiązki wobec was.
Przepraszam, ale znaczy jest jakiś rzecznik praw dziecka, tylko tak, jest.
Dobrze, to zostawmy. Jak jest, to super. To bardzo się z tego cieszę. Bardzo się z tego cieszę.
Trudno znaleźć jego nazwisko, ale jest.
Zostawmy. Na pewno sobie sprawdzą. Jak będą chcieli, to sobie sprawdzą. Nie jesteście niczyją własnością. Nie możecie być niewolnikami. Nie możecie się też pozbyć waszych praw, tak? Bo są niezbywalne. Pomyślcie o tym. Gorąco was do tego zachęcam. To, o czym powiedziałem, to jest taki naprawdę krótki wstęp. Jak pracuję z młodzieżą, z dzieciakami w różnych szkołach, przez długie lata byłem trenerem edukacji praw człowieka z Rady Europy i powiem wam, że takie warsztaty, jak organizowaliśmy, to trwały godzinami, tygodniami czasami. Były rewelacyjne warsztaty. Jak ludzie przyjeżdżali na przykład z Włoch, z Estonii, z Hiszpanii na takie tygodniowe, to nie chcieli wyjeżdżać. Do tej pory mam mnóstwo przyjaźni, mnóstwo kontaktów z młodzieżą, która wtedy uczestniczyła w tych warsztatach. Zachęcam Was gorąco do tego, żebyście zajrzeli chociaż na chwilę do Konwencji o prawach dziecka, do Powszechnej Deklaracji Praw Człowieka. Bo znacie to powiedzenie. Jak to się mówi, że jak ktoś nie zna prawa, to co?
No ja wiem, bo to jest w prawie rzymskim, prawda, moi drodzy? Co tam przybijano gwoździem taki dokument w Senacie, że co? Co jest, co się dzieje, jeżeli ktoś nie zna prawa i przestępstwo popełni? Jest zostawiany bez żadnej kary, bez żadnego sądu.
Bardziej mi chodziło o to, że nieznajomość prawa szkodzi.
No właśnie, właśnie o to chodzi, że wszystko jedno, czy wiecie, że zrobiliście coś wbrew prawu, czy nie, to i tak was to prawo obowiązuje.
Właśnie chodzi.
I to zawsze było na Senacie, na drzwiach Senatu zawieszone.
Tak. Także nie tylko macie prawa, ale też macie obowiązki wobec siebie nawzajem, wobec rodziców i wobec społeczeństwa. Ja was zostawiam z tym wstępniakiem. Mam tendencję do tego, żeby prowadzić i mówić dużo.
Dzień dobry. Przepraszam bardzo, bo tutaj dwóch panów jeszcze jest. Proszę.
Mhm.
To chyba na spotkanie z... Nie, to później, to później.
Tamtą stronę, tamtą stronę.
Aha, tam jest spotkanie?
Ale to tak wstępniakiem. Przekazuję was Ani i Ania wam powie teraz o mediacjach, mediacjach rówieśniczych i wprowadzi was do mediacji. Jak będziecie chcieli pogadać, jak możecie się zaangażować w takie działania międzynarodowe z nami, to co proponujemy w naszym domu mediacji, to ja cały czas jestem dostępny. Tak długo jak tutaj jesteśmy, to jestem dostępny, możecie ze mną pogadać. Ja dziękuję wam. Dzięki bardzo.